Halo, halo, nie śpimy. Druga część czeka. Maybe You od Weroniki Ancerowicz. Jeżeli chcecie zobaczyć, yy, co się działo w poprzedniej części i moją recenzję, to zapraszam do poprzedniego filmiku. Przechodzimy sobie tak jak ostatnio. Yy, Pierwsze omówimy fabułę. W opisie napiszę, która, w której, w której minucie zaczyna się recenzja, yy, bo teraz będą spoilery. Od ostatnich wydarzeń Natalie i Blaze ze sobą nie gadają. Natalie popadła w nałóg. No mama Blaze'a dalej jest w szpitalu, on ją tam odwiedza w międzyczasie. Natalie skończyły się narkotyki. No i ona dzwoni do swojego dealera. On mówi, że nie ma czasu i przyjedzie jakiś jego kolega. No i co? Natalie idzie do ciemnego zaułka, po te narkotyki swoje. Nie zgadniecie, kto tam stoi i kto jej chce sprzedać narkotyki. No Blaze. <laughs> To fabuła jest taka ma- mało zaskakująca, co? Natalie tam przychodzi już yy, naćpana. To jest chociaż jeden wątek, gdzie ktoś ruszył głową, że Blaze nie puścił jej samej do domu samochodem i że ją odwiózł. Natalie już ma wychodzić, no i przytula go, tak? Bo on powiedział, że jej nie sprzeda tych narkotyków, ale ona go przytula. No i ona sobie ukradkiem bierze paczkę narkotyków, którą miała w kieszeni. Do niego, do niego to dociera później, więc on tam po szkole w którymś momencie ją łapie i no, żąda zapłaty za to, co ukradła. Dalej, po lekcji baletu e, właśnie Natalie spotyka tego Blaze'a i Poppy. No oczywiście on jest dla niej niemiły, bo jest w szoku, że jak to ona ćpa. Natalie ma bardzo kruche ego i ją to boli, dlatego ona dzwoni do Adriana i oni razem upijają się i lepią bałwana. Nie róbcie tego w domu. No i w końcu Adrian dzwoni do, do Blaze'a, bo Natalie jest w złym stanie. No i Blaze przyjeżdża, odwozi ją. Później Nat odkrywa, że rodzice się zdradzają. Jest w szoku. Ja w szoku nie byłam, bo ci rodzice chyba w żadnym momencie książki nie byli dla siebie nawet mili, a co dopiero y, mieli jakoś żyć jako małżeństwo. Natalie znowu się kończą narkotyki. No i ona dzwoni do tego swojego dealera, ale okazuje się, że została wpisana na czarną listę. Jak to? Jak to? Dlaczego? No i ona idzie wkurzona do, do Blaze'a, go tam nawyzywać, ale jak przyjeżdża, no to pękają jej nerwy, no i zaczyna płakać, szlochać, jaka to ona jest biedna. No i tam między nimi jest trochę, powiedzmy, czułości, że coś tam próbują się zrozumieć. Później pojawia się na forum uczniowskim jakiś post o Natalie, o tym, że ona jest hipokrytką, ona się tym bardzo przejęła. Później Blaze oferuje Natalie pomoc w tym jej nałogu, ona ją odrzuca, ona nie chce mieć, ona nie chce żadnej pomocy, ona się czuje dobrze. Potem pojawia się kolejny wpis na forum o tym, że to Natalie ma jakieś przywileje wynikające z bycia przewodniczącą. Później Natalie znowu się kłóci z rodzicami. W wyniku kłótni ojciec znowu ją przypala cygarem. No i Natalie jedzie do Blaze'a, ten ją opatruje. No ona mu nie chce, nie chce nic tam powiedzieć, skąd, skąd te przypalenia się wzięły. No i ona tam w międzyczasie gdzieś znajduje szkicownik tego Blaze'a. Okazuje się, że gość rysuje i tam robi jakieś tatuaże sam sobie. No i ona jej proponuje tak w żarcie, że no dobra, dawaj, zrobię ci tatuaż. A ona losowo się zgadza na ten tatuaż. No jak ona się zgadza na ten tatuaż, No to on się pyta, co, co chcesz mieć, Lala, wytatuowane? A ona na to średnik. Chcę, żebyś wy-, wytatuował mi na nadgarstku średnik. Kurwa, księżniczko. Bo takie głębokie po prostu. No a później Natalie podejrzewa y, tą swoją przyjaciółkę od dwunastu lat, Evelyn od forum. Jak z tatuażem, Natalie się zbliża do tego Blaze'a. Yy, idą sobie razem na spacer, no i on proponuje Natalii, żeby odwiedziła jego mamę. Później Natalie musi się spotkać z, z doradcą zawodowym tam w tej szkole, że mają sobie wybrać jaki kierunek studiów. Natalie oczywiście nie wie, co zdecydować, czy to, co mówi jej matka, czy to, co mówi jej ojciec. Potem tam Blaze jej podpowiada, że przecież ona dobrze wie, co chciałaby robić, tylko musi na to sama wpaść, żeby nie było, że on jej powiedział. No i nie zgadniecie, co ona wybiera ostatecznie. Literaturę angielską. Bądźmy oryginalni chociaż trochę w tych książkach, bo to się robi, się robi monotonne strasznie. Później rodzice tej Natalii dowiadują się o forum i Natalie znajduje Evelyn, jak ona wymiotuje w toalecie. No i mówi jej o wszystkim, mówi jej całą prawdę, że ona ćpa, że ona jest taka i taka. No i ona już nie chce mieć jej za przyjaciółkę, że jakby ona to już zakończyła. Mówi jej tą prawdę, nie oczekuje od niej nic. No i, i przyjaźń się kończy, powiedzmy. Natalie wpada na pomysł, że mm, wpadnę do Blaze'a, ciekawe co robi. No i przychodzi niezapowiedziana, a tam otwiera jego pokój, a tam wszyscy jego znajomi. Potem jest kolacja urodzinowa i tam jest też Gabi. No się tam w, przy tej kolacji coś matka jej mówi niemiłego chyba o jedzeniu, z tego co pamiętam. No i ona ucieka do pokoju. Tam przychodzi potem Gavin, żeby ją pocieszyć w jakiś sposób i dać jej prezent urodzinowy. Gość dał jej perły. No i on zakłada jej te perły, no nie, tam gdzieś chwyta za biodro czy coś. Wiecie, w taki dwuznaczny sposób, że no widać, że oni tam mieli jakąś relację wcześniej. A potem słyszą, że jakiś wazon się stukł obok. Okazało się, że Blaze stał na balkonie i chciał dać jej prezent i zobaczył tę sytuację. Później mamy jakąś perspektywę Blaze'a, jak to wyglądało z jego, z jego strony, że on tam postarał się, kupił jakiś wisiorek w kształcie korony, mimo że go nie stać, dał jakiś łańcuszek swojej mamy do tego i w ogóle. No i że mu przykro, że, że zobaczył ich w takiej sytuacji. Natalie kończy tą całą relację z Gavinem. Później piszą ten cały test końcowy na koniec szkoły, który jakby chyba świadczy o tym, na jakie studia się dostaną, coś takiego, no jakiś taki w stylu matura chyba. Blaze mówi Natalie, że on potrzebuje czasu, że on teraz nie chce z nią mieć y, nic do czynienia. Później Natalie odbywa poważną rozmowę z Adrianem. Adrian jest dosyć oczywisty w tym, co robi. Natalie oczywiście nic z tego nie widzi. Dopiero po jakimś czasie do niej dociera, że on za bardzo się zawstydza i jakby zmusza go do tego, żeby on powiedział, o co mu chodzi. No i oni sobie wszystko wyjaśniają. Natalie mówi, że ona go widzi jako, jakiego, no po prostu jako przyjaciela, nic więcej od niego nie chce. On mówi, że rozumie i w ogóle. No, później jest jakiś występ baletowy i po tym występie rozmawia z Blaze'em, widzi jakieś róże w koszu. On dalej nic, nic od niej nie chce na razie. Później mamy wycieczkę szkolną. No i za każdym razem, kiedy y, Adrian zbliża się do Natalii, to nagle pojawia się Blaze. I on tutaj trąca kogoś ramieniem, tutaj się wpycha, tutaj coś. No i taki jest bardzo oczywisty w tym, co robi. Wiadomo, jak na każdej wycieczce szkolnej pojawia się motyw gry w butelkę, nic nowego, nic odkrywczego, no ale dobra. Wypada butelka na Adriana, że ma pocałować chyba osobę, która mu się podoba w tym pokoju, no i on oczywiście lezie do Natalii. Zanim, zanim usta Adriana dotknęły ust Natalii, to przyciągają Blaze i on ją całuje. I Natalia jest w takim szoku, sprzedaje mu plaskacza i ucieka stamtąd. Po wycieczce, jak już wszyscy się rozchodzą, że tak powiem, wychodzą z autokaru, Natalia idzie do samochodu, spotyka Blaze'a, no i oni tam krzyczą na siebie, no ale ostatecznie wyznają sobie tam miłość, że oni się po prostu nie zrozumieli. Podczas tej rozmowy, jak już sobie wyznali tę miłość, no to Blaze dostaje telefon, robi się blady. Okazuje się, że to był telefon ze szpitala, jego mama umarła. W domu okazało się, że Natalia się dostała na Harvard i dostała stypendium, więc będzie mogła się tam odciąć od tych rodziców. Matka Natalii organizuje kolację z tym dziekanem z Harvardu i z dyrektorem tej szkoły obecnej, do której chodzi ta Natalie. Ale Natalie ucieka z tej kolacji, w sensie zanim w ogóle ta kolacja się zacznie, ona ucieka i szuka tego Blaze'a, bo on do nikogo się nie odzywa, jej, jego ojciec dzwoni do Natalii. Ale znajduje go na jakiejś imprezie, on jest w ogóle otępiały, wiecie, siedzi na parapecie, patrzy w przestrzeń, ale, ale nic nie widzi, nic go nie obchodzi, tam mówi, że Natalie też go nie obchodzi, mają w dupie, tą swoją siostrę też ma w dupie. Później wraca do domu, no i oberwało się jej od matki, bo, bo jak to żona uciekła z kolacji, dziekan też wyszedł wkurzony stamtąd, ten dyrektor wyszedł wkurzony i że ta matka mówi, że o, że nie dziwię się, jak stracisz to swoje miejsce na Harvardzie. Natalie potem idzie do tego dyrektora i, i chce wyjaśnić sytuację. Ten w ogóle mają w dupie, mówi, że to było za wiele, nie powie nic w jej obronie. No i ona jest wkurzona, że ona wszystko dla niego załatwia, a on nawet raz się dla niej nie poświęci, no i rezygnuje z funkcji przewodniczącej. No i wychodzi z gabinetu, wiecie, zdejmuje krawat, tutaj ten, rzuca go na podłogę i taka wychodzi taka bad bitch. Matka Natalii mówi, że na jej gali charytatywnej będą władze z tego Harvardu, że to jest dobra okazja, żeby się pokazała. A okazało się oczywiście, że to było kłamstwo i Natalia jak to odkrywa, to krzyczy na tą matkę. Ucieka stamtąd, idzie do domu i co robi? I podcina sobie żyły. Później Natalie budzi się w szpitalu, mm, obok niej siedzi matka. Ta matka wygląda jakby, wiecie, nie odchodziła zupełnie od jej łóżka przez ostatnie kilka dni. Ta, ta matka mówi, że ona się zmieni i w ogóle, żeby Natalie dała jeszcze szansę. No i Natalie mówi, że spoko. I okazuje się, że Blaze cały ten czas czekał pod, pod jej salą. No i już się ogarnął, prawda, otrząsnął się z tego swojego otępienia. Później idą razem na bal, wiadomo, happy ending. Przechodzimy do recenzji. Pierwsza rzecz, pojawia nam się nowa perspektywa, bo mamy P O V Blaze'a, to jakieś urozmaicenie. Jest trochę lepsza ta narracja niż, niż w pierwszej części. Trochę lżej mi się to czytało, co prawda no nie, dalej się pojawiają tęczówki, dalej się pojawia męski zapach. Czy postaci się rozwijają? To tak nie powiedziałabym do końca. Mało, mało jest oryginalności takiej w tej książce. Mam nadzieję, mam wrażenie, że Wszystko się dało przewidzieć. To, że ta Natalie wybiera tą całą literaturę angielską, to ja to już widziałam w pięćdziesięciu książkach. To, że jej ulubionymi wykonawcami są The Beatles, że ona tam lubi te lata osiemdziesiąte. To, co mnie rozwala w tej książce, to są głębokie zakończenia. Przykład zakończenia. Znów nieprzyjemnie parsknął, a potem zaległa cisza. Bolesna cisza, która trwała już do końca. Koniec rozdziału. Te zakończenia nic nie wnoszą, ale tylko mają sprawić wrażenie głębokich. To nie jest na końcu książki, ale też to jest takie głębokie, gdzieś w środku rozdziału, no nie? Jest. Pomagała mi również odsunąć wszelkie pojawiające się w mojej głowie lęki i złe myśli. Była moim lekarstwem. Kropka. Była moim zapomnieniem. Kropka. I to jest mowa o narkotykach, no nie? Blaze już za chwilę miał odkryć kolejny z moich sekretów. Pytanie jednak brzmiało, czy byłam na to gotowa? I to jest koniec rozdziału. Te zakończenia nic nie wnoszą, przysięgam, one nic nie wnoszą. Sprawa Adriana. Tak się nie, tak się nie zachowuje zakochany chłop. No, a może nie wiem, ja jestem jakimś ewenementem, nigdy nie widziałam czegoś takiego, ale gość jest tak obvious. Strasznie dziwaczne, że to tyle trwa z jego strony, a ona sobie tak późno zdaje sprawę z tego, co gościu czuje. No, niezrozumiałe potraktowanie tego całego Gavina. Jak już gość pojawia się w tej książce, jest powiedzmy jakimś ważnym elementem w życiu tej Natalii, to czemu ona go tak potraktowała? W sensie, no ja rozumiem, że gość jest stary, jest stary, no zakładam, że ma tam chyba z trzydzieści czterdzieści lat, dziewczyna jest nastolatką, ale i tak wszystkie sytuacje z tym Gavinem, on wydaje się być naprawdę miłym gościem, no nie? Już pomijając fakt, że ta różnica wiekowa i zawsze stara, przynajmniej ja to tak odbieram, że gość stara się jej zapewnić jakieś wsparcie. A Natalie ma go w dupie. Według mnie zasługuje trochę na więcej ta postać, bo że nie ma rozwinięcia z sytuacją z ojcem. Nie dowiadujemy się, co się tam stało. Że ona mu to odpuszcza i w ogóle, że już nie chce mieć z nim nic do czynienia, ale że nie będzie ciągnąć tej sprawy dalej. Dziewczyno, gościu ci zrobił realnie blizny na całym ciele. W prawdziwym życiu chyba nie załatwia się tego tak. Szczególnie myślę, że jak mamy w książce opisane sytuację przemocy w rodzinie, to powinno się to jakoś rozwinąć, pokazać, że da się z tym coś zrobić, a to wyszło trochę tak, że pokaleczył mnie, ale w sumie mam to w dupie. Nie podobało mi się to. Nie, według mnie powinno to być po prostu dalej pociągnięte i, i rozwinięta ta sytuacja z ojcem. Nie tak, że on nagle zniknął, nie ma go i ona ma wyrąbane. I też sytuacja z tym uzależnieniem Natalii, że było na takim etapie, że ona kradnie narkotyki temu Blaze'owi. Raczej naukowcy tak po prostu tak o nie rzucają narkotyków, bo, bo tak im się podoba. I to naprawdę to było bardzo losowe. Ona nagle przestała ćpać i sytuacja się zakończyła. Nie była na żadnej terapii. Ja ćpunką akurat nie jestem, ale patrząc na wszystkie seriale czy jakieś inne książki, narkomani tak nie <laughs> wyglądają. Były takie momenty, że dało się to czytać faktycznie, że dało się trochę poczuć to, co ci bohaterowie, trochę im współczuć. Co prawda dalej to jest łatwodowa, dalej nie wprowadza to nic do mojego życia. Trochę lepsza od pierwszej, ale dalej pozostawia we mnie taki niesmak. Opinia eksperta. Podobało się? Podobało się? Do you Du, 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 du. To by było na tyle. Jeżeli chcecie zobaczyć, jaką ocenkę daję tej książce, to wpadajcie na Instagrama, tam dodaję sobie pościki. Zapraszam też na TikToka, linki do obydwu platform są w opisie. Jeżeli ktoś czytał tę serię, możecie mi dać znać, czy Wam się podobało. No i tyle. Narazka.